Wczoraj Brazylia, dziś Włochy, dwa świetne spotkania od, od, można powiedzieć, odmłodzonej polskiej reprezentacji i dwa zwycięstwa. No i dziś jesteście już faworytem do wygrania turnieju w Pesaro.
E, oczywiście mamy jeszcze, mamy jeszcze jeden krok do, do zrobienia i na pewno nie, nasza koncentracja będzie podobna jak w meczach y, wczorajszym i dzisiejszym. Na pewno na sto procent wszystko musimy wykonać, aby wygrać mecz z Iranem, bo to nie jest łatwy przeciwnik, mimo tego, że pokonaliśmy ich w meczu towarzyskim w Katowicach. E, czy jesteśmy faworytem? No nie mi to oceniać, to od tego są wiadomo dziennikarze. My, my skupiamy się tylko i wyłącznie na graniu i na regeneracji. E, I może obejrzymy dzisiaj jeszcze finał Ligi Mistrzów.
Mam wrażenie, że ty tutaj, ty personalnie tutaj w Pesaro wygrywasz bardzo, bardzo wiele, swoją, budujesz swoją pozycję w tej reprezentacji, bo w obu tych trudnych meczach pojawiałeś się na boisku, w obu no, zostawałeś do końca.
No staram się pomagać drużynie jak tylko mogę, jestem cały czas do dyspozycji trenera, trener wprowadza, robi dużo zmian, każdemu daje się poczuć pewnie na boisku, cały czas jesteśmy gotowi i wiemy, że możemy, możemy pomóc drużynie. Myślę, że to jest bardzo ważne, bo wiemy, że, że każdy zawodnik może coś od siebie wnieść do, do naszej gry i że jeśli ktoś ma słabszy moment, inny wchodzi nawet na chwilę, żeby dać, dać się odpocząć drugiemu i na pewno to jest duża, duża dla nas wartość. Jeśli chodzi o mnie indywidualnie, to bardzo się cieszę z tego, jak to się na razie toczy, aczkolwiek muszę podejść z pokorą i zachować koncentrację, aby było jeszcze tylko lepiej.
Ale dobrze czujesz się w tej drużynie, prawda?
No oczywiście, bardzo, bardzo dobrze, myślę, że wszyscy dobrze się czują, mamy świetną atmosferę, do tego wygrywamy, także no na razie jest wszystko w dobrym kierunku idzie.